The Vanishing of Ethan Carter, czy po naszemu Zaginięcie Ethana Cartera, to polska gra studia The Astronauts, czyli ludzi pochodzących z dawnego People Can Fly ze szczególnym wskazaniem na znanego, że tak zażartuję, blogera Adriana Chmielarza. To ekipa najbardziej kojarzona za takie gry jak Painkiller, Bulletstorm czy Gears of War Judgment. Znudziło im się komercyjne tłuczenie wielkich tytułów i uznali, że teraz będą niezależni. Szef The Astronauts zrobił sporo medialnego szumu swoim blogowym komentowaniem wysokobudżetowych produkcji i działania branży gier, co może wywoływać ambiwalentne odczucia. Ale wiecie co? Mam to gdzieś. Zajmuję się grami, a nie ich kampaniami promocyjnymi, więc i w tym przypadku skupię się na grze. Niech broni się sama, zostawiając medialny bagaż za drzwiami. Won z tymi walizkami. Dostałem przedpremierowy dostęp do fragmentu gry, który można by nazwać sporym demem i spędziłem z nim lekko ponad godzinę, próbując wejść w każdy zakamarek. I wiecie co? Jestem zaintrygowany. Ale zacznijmy od początku. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to są przedpremierowe wrażenia z pierwszej godziny zaginięcia Ethana Cartera w wersji pecetowej. Gra ma też za jakiś czas wyjść na PlayStation cztery. Drobna uwaga techniczna, mój komputer do słabych nie należy, ale karta graficzna Radeon pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt ma już swoje lata. Dlatego to, co oglądacie, nie chodzi na maksymalnych ustawieniach graficznych i czasami lekko chrupie. Z drugiej strony zmiany ustawień wizualnie odmieniają grę na tyle nieznacznie, że zapewne i tak kompresja YouTube'a pożarłaby różnicę. Dość rzec, że przy takiej ilości szczegółów chodzi naprawdę przyzwoicie i wygląda świetnie, a ilość opcji graficznych powinna zaspokoić większość miłośników włączników i suwaczków. Opowieść zaczyna się, kiedy to niejaki Paul Prospero dociera do doliny małego miasteczka po otrzymaniu tajemniczego listu od chłopca zwanego Ethan Carter. Dość szybko natrafiamy na miejsce zbrodni i przy pomocy parapsychicznych zdolności naszego protagonisty próbujemy zorientować się, co się tu dzieje. W pierwszym momencie można odnieść wrażenie, że Zaginięcie Ethana Cartera to jedna z tych gier, w których tylko się chodzi i patrzy na rzeczy. Ale to zaledwie część prawdy, bo jednak mamy tu poukrywane drobne przygodówkowe zagadki, a sama gra nie przechodzi się sama, bo sporo rzeczy można pominąć i grać dalej. Nie wiem, jak będzie skonstruowana cała gra, ale w demie można zignorować wszystko, przebiec przez dostępną lokację i zakończyć całość w pięć minut, nie znajdując niczego. Podoba mi się to, ten brak wymuszenia czegokolwiek na graczu. Oczywiście trudno powiedzieć, jak będzie w pełnej grze i czy nie trzeba będzie wrócić, odkryć tajemnicy, aby popchnąć dalej opowieść. Sama dostępna lokacja jest dość korytarzowa, ale ów korytarz jest szeroki i w wiele miejsc można wejść, aby odnaleźć dodatkowe tajemnice. Albo nie znaleźć kompletnie niczego, co tworzy wrażenie dość naturalnej lokacji z zakamarkami niestworzonymi przez twórców jedynie po to, aby ukryć tam skrzynię ze skarbem. To, co wkurza, to dość arbitralnie narzucone, niewidzialne ściany. Rozumiem, że to przygodówka i twórcy zablokowali możliwość rzucenia się w przepaść z okrzykiem „Żegnaj, okrutny cyfrowy świecie!”, ale to, że zupełnie bez powodu nie można wejść na niektóre kamienie, bo, no nie wiem, nie są koszerne? Po prostu bo nie.
To lekko irytuje, szczególnie w tych miejscach, gdzie dosłownie tuż obok możemy przejść, ale nasz bohater zachowuje się, jakby miał jakąś głazofobię. Głazo, nie kłazo. O nie, nie, nie stanę na ten kamień. Piaskowiec to zło. Gra w zasadzie nie wyjaśnia, jak działają zagadki i dobrze, trzeba samemu rozgryzać mechanikę rozgrywki. Znajdujemy jakieś obiekty oraz miejsca, w których czegoś brakuje, a nierzadko po odnalezieniu zbioru poszlak możemy uruchomić wizję z nowym kawałkiem opowieści. Bo taką moc ma Paul Prospero. Miewa wizję. Samą scenę zbrodni z facetem bez nóg i mózgiem zamienionym w bitą śmietanę rozgryzamy, przywracając wszystkie powiązane z nią obiekty na swoje miejsce. Wizje podpowiadają nam, gdzie znajdziemy kamień albo korbę, a kiedy już wszystko poustawiamy, możemy uruchomić wizję rekonstrukcji przestępstwa, w której musimy uszeregować poszczególne wydarzenia we właściwej kolejności, zanim zobaczymy, co się naprawdę stało. I w sumie cieszę się, że jest tu jakaś rozgrywka oraz zagadki, a jeśli ich nie rozwiążemy, nie poznamy całej opowieści. Nie chcę zdradzać, o co w niej chodzi, nawet w tym poznanym przeze mnie skrawku, ale pewne wątki skojarzyły mi się tu z mitami Cthulhu, a kiedy zobaczyłem prawdopodobnie opcjonalną scenę pościgu za zjawą astronauty po lesie, a potem napotkałem takie coś... Jeśli to jakoś ułoży się w spójną opowieść i nie jest jedynie nawiązaniem do nazwy studia deweloperskiego, to może być naprawdę ciekawie. Przyznam szczerze, że nie czekałem za bardzo na Ethana Cartera. Nie zachęcił mnie niezbyt udany w moim odczuciu trailer gry, nie przekonywał marketing, ale teraz zagrałem i jestem zaintrygowany. Wiele zależy tu od fabuły, której jakości nie sposób ocenić po tak krótkim fragmencie gry, ale styl prowadzenia narracji jest interesujący. Cóż, do zobaczenia za niecałe półtora tygodnia, Ethanie Carterze. Mam nadzieję, że cię znajdę. Game on! A, gra jest dostępna w kilku językach i twórcy są świadomi, że w napisach można znaleźć kilka kiksów, które mają zostać poprawione do premiery. Szczególnie rozbawił mnie błąd tłumaczenia słów tak oraz nie przy opcji wyświetlania napisów. To znaczy w niemieckiej wersji zamieniono tak z nie, czyniąc z niej wersję najbardziej asertywną. Więc kiedy sobie ustawiamy opcję na tak i zaczniemy przełączać języki, zobaczymy jest po angielsku, tak po polsku, dalej C, we, C, nine. To tak rozkosznie stereotypowo niemieckie. No wiem, dziwne rzeczy mnie śmieszą.